Dziesiąty, już stoją nieruchomo. Wystartowali kto najlepiej. Dobry start Holty, dobry start Śwista. Walczy Holta ze Świstem. Częstochowianie na pierwszej i na drugiej pozycji. Czarny scenariusz teraz sprawdził się dla ZKŻ-u Quick Mix, choć Świst atakuje po zewnętrznej. No i waleczny dzisiaj Piotr Świst. O wiele bardziej waleczny od swojego kolegi ze Stanów Zjednoczonych, Billy'ego Janeiro, choć teraz młody Amerykanin wykorzystuje błąd Szweda Davida Ruda, przedzierając się na trzecią pozycję. Zapewne będzie się zastanawiał teraz Andrzej Jurczyński, dlaczego nie desygnował w ramach rezerwy taktycznej Sebastiana Ułamka. Być może wpłynęły na to jakieś przyczyny, o których po prostu nie możemy wiedzieć, będąc tutaj na naszym stanowisku komentatorskim, ale to już było, to bez znaczenia, bo młodziutki Szwed nie był w stanie dowieść ani jednego punktu w tym wyścigu. Świst na drugiej pozycji, Janeiro trzeci. Niezagrożenie, zwycięży ten wyścig Rune Holta, ale to nie zmienia faktu, że ZKŻ Quick Mix wciąż będzie prowadzić.